1 sierpnia 2025 roku miały miejsce obchody 81. rocznicy Powstania Warszawskiego. W całej Polsce o godzinie 17, o godzinie W rozbrzmiały syreny, które przez jedną minutę przypominały nam, że warto w tym momencie się zatrzymać, by upamiętnić bohaterstwo powstańców, by upamiętnić ich poświęcenie dla Polski.
Jak co roku, w tym roku w 81. już rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego, zebraliśmy się przy pomniku Gloria Ignis wśród grobów powstańców warszawskich, Państwa przyjaciół.
W całej Polsce odbyły się obchody upamiętniające to jedno z najważniejszych wydarzeń, które do dzisiaj podsycają w każdym z nas myśl patriotyczną. Można się spierać co do sensu wybuchu powstania, co do błędnych decyzji polskiej generalicji. Aczkolwiek bez wątpienia bohaterom Powstania Warszawskiego należy się cześć i chwała. W tym dniu każdy z nas powinien upamiętnić chociażby swoją myślą tamto bohaterstwo, dzięki którym przez dziesięciolecia komuny można było czerpać siłę z pamięci o ich wielkim bohaterstwie, ponieważ jest to wydarzenie, które już od tak wielu lat w każdym z Polaków roznieca płomień patriotyzmu i siły. Siły, która motywuje nas do działania, do walki o niepodległość, do walki o suwerenność. Jest to na tyle ważne wydarzenie, że nas wszystkich jako Polaków tego jednego dnia to scala. Niezależnie z jakiej opcji. Dlatego jest to tak ważne wydarzenie. Dlatego, że wtedy stanowimy jakąś całość jako naród. I tym bardziej zadziwiające jest to, że na wydarzeniach upamiętniających powstanie nie pojawił się premier polskiego rządu. Tak, Donald Tusk tego dnia ani myślą, ani obecnością nie pojawił się na uroczystości 81. rocznicy Powstania Warszawskiego.
Od kilku dni trwa wrzawa medialna na temat tego, dlaczego Donald Tusk się tam nie pojawił. Dlatego, że na Powązkach, na głównych obchodach Powstania Warszawskiego w Warszawie pojawili się Rafał Trzaskowski, Andrzej Duda, Karol Nawrocki. Sejm był reprezentowany przez Piotra Zgorzelskiego, wicemarszałka. Senat przez marszałka Kidawę Błońską. Pojawił się wicepremier Władysław Kosiniak-Kamysz, ale zabrakło tam Donalda Tuska, czyli głowy tak naprawdę, można powiedzieć, państwa, bo to on ma realną władzę. On również reprezentuje kraj. I oczywiście formalnie głową państwa jest prezydent i dobrze, że się pojawił na tych wydarzeniach. Zdziwiłoby mnie, gdyby się nie pojawił. Ale tak samo bardzo mnie dziwi, że ramię w ramię nie pojawił się tam premier polskiego rządu. Premier polskiego rządu Donald Tusk nawet nie zająknął się na ten temat w mediach społecznościowych. Donald Tusk jest bardzo aktywnym twitterowiczem, natomiast nie był w stanie poczynić nawet drobnego wpisu na temat Powstania Warszawskiego. Tabuny polityków, tabuny ludzi tego dnia robiło symboliczny wpis, że o tym pamiętają i oddają cześć i chwałę powstańcom warszawskim. Natomiast Donald Tusk nie zrobił nic. Jedyny wpis z 1 sierpnia Donalda Tuska dotyczy zatrzymania szpiega przez ABW. Cytuję. Dziś do więzienia trafił zatrzymany 2 dni temu przez ABW szpieg działający przeciw Polsce i naszym sojusznikom. Tak jak mówiłem, każdego, kto godzi w bezpieczeństwo państwa polskiego, prędzej czy później dopadniemy. Raczej prędzej niż później. I czy to nie jest takie prosto w twarz splunięcie ze strony Donalda Tuska? Na tych powstańców, którzy żyją. Na tych, którzy nie żyją. Na tych, którzy pamiętają. Na każdego polskiego obywatela. Donald Tusk nie stawił się, nie upamiętnił, nie uhonorował tych ludzi. Dla mnie jest to po prostu czysta bezczelność. Ale zadajmy sobie pytanie, dlaczego Donald Tusk w ogóle to zrobił? Bo zauważmy, że na Powązkach pojawił się Rafał Trzaskowski i ramię w ramię stał z Andrzejem Dudą i Karolem Nawrockim. Czy to było jakieś upokorzenie dla niego? Mogłoby być, mogłoby się tak zdawać. Ale w momencie, kiedy Rafał Trzaskowski stoi ramię w ramię z prezydentem obecnym i prezydentem elektem, z którym przegrał drugą turę wyborów prezydenckich i z drugim również, To ja w takim momencie mam dla Rafała Trzaskowskiego szacunek, że miał jaja stanąć tam z nimi, mimo dwóch przegranych. Miał jaja tam stanąć. Natomiast tych jaj zabrakło Donaldowi Tuskowi, który po prostu się boi. Boi się publicznego okazywania szacunku i honorów należnych prezydentowi Dudzie, a zaraz prezydentowi Nawrockiemu. Donald Tusk jak święconej wody boi się takich spotkań, w których musiałby zachować protokół, w których musiałby okazać szacunek głowie państwa. Donald Tusk tego nie chce. Do tego stopnia, że jest w stanie splunąć na Powstanie Warszawskie, że jest w stanie splunąć na powstańców. Myślę, że świetnie zachowanie Donalda Tuska opisuje pan Cezary Krysztopa, który stworzył taki obrazek.